Dziwne rzeczy, które znalazłem w domu mojej babci. Nie mówiłem wam tego, ale u mnie na chacie jest remont i przez jakiś czas nagrywam sobie filmy u babci. I znalazłem tutaj takie zajebiste rzeczy. Pierwsza rzecz. Kibel. Nie wiem, dlaczego on tutaj tak kurwa stoi. Druga rzecz to jest takie pudełko. Takie zajebiste pudełko, a w nim takie obrazki z samochodami z Gum Turbo. Patrzcie, ile tego jest, ale ktoś musiał kurwa Gum Turbo wpierdolić. Uwaga, losujemy, losujemy, które auto wybiorę, to będzie moim samochodem. Uwaga. Zajebiście. Piła. Piła na kiblu. Kuba z piłą na kiblu. Takie kurwa kasetony to jest chyba starsze niż ja. Rozbójnik Rumcajs. Muszelki podobno z Atlantydy. Szklany łoś bez ogona. No i ogólnie jest jeszcze strych, ale strych wam może jutro pokażę, jak będziecie chcieli. To chyba kurwa na tyle ciekawych rzeczy. Dzień dobry. Dzień dobry. Chcę książkę wypożyczyć. Ciszej. Przecież to nie było głośno. Cicho. Co pani ASMR napierdala czy co? Mów ciszej. Dobra, sam se poszukam. No nie znajdę jej! Czy mi się wydaje, czy ona się cały czas kurwa na mnie patrzy? Dobra, pomacham jej, to się może uśmiechnie. To zajebiście. Muszę iść do niej, bo nie znajdę tej książki. Może mi pani... Ciszej. Pomoże mi pani? Cicho. Trzeba mi książkę. Ciszej, kurwa. Książka jak odnaleźć starego. Że co kurwa? No książka taka. Nie ma takiej. Jak to nie ma? Czy możesz być ciszej? A może mi pa... Cicho. Załatwi mi pani? Do ciebie nie dociera, tuku! To co się dzieje? Mówię ci 15 tysięcy razy, morda na kubeł! Dobrze, już będę. Czy mówię do ściany? Niech się pani uspokoi. Biblioteka się za chwilę zawali. Czy tak trudno mówić po cichu? Spokojnie! I mówię ci ostatni raz! Nie, błagam! Nie ma kurwa tej książki! Ja pierdolę! O nie, co mi się przypomniało. I na 100% w chuj ludzi zna ten ból. Ale to chyba bardziej dotyczy facetów. Bo kiedyś kurwa byłem na basenie i mieliśmy po prostu skakanie na głowę. I pewnie się już kurwa domyślacie, o co chodzi. No zajebałem łepem i... A tak na serio to po prostu nie zawiązałem kąpielówek dobrze. No i pływałem sobie bez majtek! Ale najlepsze w tym kurwa było to, że ja nawet nie poczułem, że te kąpielówki mi spadły. Pierdoliłem się na banie, płynę, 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 wynurzam się, a mój nauczyciel takim kijem podaje mi kąpielówki i mówi, że mi spadły. I tylko gorące mamuśki w mojej okolicy w okularach do pływania. <laughs> Kurwa, jak ja nienawidzę poniedziałków. Potrzebuję się obudzić. Może jakaś kawa albo energol. Albo wiem, od razu setkę wypierdolę na hejnał. Może wsadzę widelec do kontaktu? Od razu bym się kurwa obudził.
Czy ktoś tu potrzebuje kopa?
No niby ja.
Przybędłem ci pomóc!
Co to kurwa znaczy przybędłem?
A chuj cię to!
No dobra.
Chcesz pomocy czy nie?
No chcę, bo ledwo żyję.
Tatuś cię obudzi!
Nie wiem dlaczego, ale się trochę tego boję.
Za 10 minut będę! Kurwa.
Ciekawe, co dzisiaj odpierdoli.
Jestem!
Szybkie te 10 minut. Chyba żyjesz w jakiejś innej czasoprzestrzeni.
Nadstawiaj tu pakao!
Że co kurwa?
Chciałeś kurwa kopa! Pokażę ci kurwa, jak się strzela karne, szczelu!
Co tu się odpierdala?
Co to kurwa było? Halo? Jest tu ktoś? Ej, zamykałem te drzwi. Co jest? Zamknięte. Słyszycie to? Dobra, zjebę, idę myć dupę. No w końcu. Wam też by się przydało. Najpierw ty idź, bo jebiesz. Ej, śmierdzę jak mój stary. Że co? Bez kitu jebie starym. To w sumie znak, że nie jesteś ze śmietnika. W końcu, kurwa. Serio śmierdzę jak mój stary.
To ja śmierdzę!
Ja pierdolę, co ty tu robisz?
Prysznic za free, to się umyję! Frytę!
Weź mi z tym idź stąd!
Co, fryty nie widziałeś?
Nie chcę widzieć po prostu własnego ojca.
To co, miałem się w ciuchach kąpać?
W ogóle ci nie powinno tutaj być, kurwa.
Ciebie też w ogóle nie powinno być. To, że mnie zdążył wyciągnąć.
Czuję się trochę nieswojo.
Młody, masz moje geny. Kopiuj wklej.
No szału nie ma, ci powiem.
Może umyjemy sobie nawzajem.
Że co, kurwa?
A nic, nic, tak tylko. Sobie marzyłem.
Nie powinno cię tu być. To jest szatnia klubowa.
To koledzy też tu przyjdą?
Tak, a co?
A, pomierzyłbym sobie coś.
Chyba nie mówisz o...
Frytki.
Ty jesteś kurwa chory!
No co kurwa? Porównałbym tylko sobie, bo stara ciągle narzeka.
Dziś 26, dzień mamy. Muszę ogarnąć jakiś prezent. A ja kurwa jestem spłukany. Przechlałem wszystko na weekendzie. Muszę wykminić jakiegoś kwiatka. Wiem, pójdę podjebać jakiegoś ładnego do sąsiadki. Jeszcze jakieś czekoladki. Czekoladki, bo moja mamuśka ich nie zje i daje mi. Dobra, jakieś śrubki na to znajdę. Może winko kupię. Dobra, kurwa nie, bo pomyślisz, że jestem alkoholikiem. Ale z drugiej strony ja jestem alkoholikiem. Kupię jej wino i nie będzie chciała. Więc może zrobię tak samo jak z czekoladkami. Jeszcze jakiś prezent by się przydał. To będzie dziwne, jak w wieku 24 lat namaluję laurkę? Chyba nie. W sensie, że to nie będzie dziwne, a nie, że tego nie zrobię. Bo ja to kurwa zrobię. Narysuję kurwa taką laurkę, że inne mamuśki będą zazdrościć mojej. A jebać perfumy, jakieś szczokosrok czy chuj wie. Czy są tutaj takie osoby, które sobie coś często łamały? Chodzi mi o kości, a nie na przykład kurwa o prawo. Ja na przykład w życiu złamałem sobie tylko raz rękę i skręciłem kostkę. A na przykład mój młodszy brat same ręce połamał aż 3 razy, z czego 2 razy to było kurwa z mojej winy. Pierwszy raz to byliśmy bardzo małymi kidami, takimi malutkimi i Kubuś sobie wymyślił zajebistą zabawę. Skakanie z rozpędu przez płot. No i co? Ja byłem 2 lata starszy, to bez problemu skoczyłem, no ale mój brat nie. I po prostu no tak wypierdolił, że sobie rękę złamał. A drugi raz graliśmy sobie w piłkę i też ustawiłem na bramce mojego młodszego brata i tak zajebałem szczuba, aż mu rękę złamało, taki kurwa miałem atomowy strzał, niczym kurde Harry Maguire. Możecie pisać w komentarzach, jak wy połamaliście jakieś części ciała, chętnie poczytam.
Co jest kurwa? O, działa! Kurwa, prawie usnąłem! Coś się spierdoliło, sam się gasisz, ja ci kurwa dam! No i kurwa, tak nie masz chodzić, jak stara w stringach! Do chuja psa, co się stało? Telewizor się zjebał czy co? O kurwa, duchy! Kurwa, jebany pilot!
Kurwa, zesrałem się! Kurwa, serio się zesrałem! Albo telewizor się spierdolił, albo dom jest nawiedzony, albo mi odpierdala! Ja pierdolę!
Ej, mam pytanie. No, co jest? Dlaczego twoje łóżko pływa? Jak pływa? Masz kurwa mokrą plamę na łóżku. No bo wiesz. Zlałeś się kurwa w gacie.
Nie, to nieprawda!
Wiesz, jak tam jebiesz czochami?
Ale to nie ja!
To jest twoje łóżko. Ty tam śpisz.
To kurwa pies!
My nie mamy psa.
Pies sąsiada!
Co ty pojebany? Zlałeś się w gacie w nocy. Idź to kurwa lepiej posprzątaj.
Ale to kurwa nie ja!
Musiałeś się nieźle czegoś opić przed spaniem. Co? Pewnie ci się kurwa koszmar śnił. I się zlałeś w majty.
Zesrałem, a nie zlałem!
<laughs> Nie, kloca tam nie widziałem. Chyba że gdzieś za łóżkiem.
Weź jebnij w łeb cymbuchu!
Ale masakra.
Co znowu?
W tym wieku się kurwa zlać w majty.
Tłumaczę ci ostatni raz, to nie ja do chujca!
Jeszcze po sobie nie posprzątać. Wstyd.
Co wy tu robicie?
Ojciec, jak ci coś opowiem, to się kurwa zlejesz. Zlejesz jak pewien ktoś.
A ty młody!
Co?
Spałem dziś na twoim łóżku, ale ono jest kurwa niewygodne!
Fuj, weź!
O kurwa. Trzy poziomy wkurwienia, gdy Pepsi wyleci ci kinolem. Poziom pierwszy. Wiertara. Z wkurwienia kręcicie się jak wiertara. Lol. Z nosa cieknie wam jak z nie powiem czego. Oczy wam łzawią. Doznaliście wewnętrznego szoku. Wasz stary się z was śmieje, że ojebaliście się glutami z nosa. Na końcu i tak to wciągniecie, bo szkoda Pepsi. Poziom drugi. Furia. Z nosa leci wam jebany strumień wody. Ze złości wykrzykujecie różne słowa na K, P, H i tak dalej. Gdy będzie gdzieś niedaleko pożar, straż zadzwoni po was, żebyście to zgasili nosem. Wasz stary chce sobie zrobić prestiżową kąpiel w Pepsi, więc nadstawił wasz kinol nad wannę i leje sobie do niej Pepsi. Poziom trzeci. El Chupacabra. Wasz kinol to pierdolony wodospad. Wywołuje powodzie. Wasz stary kupił już z tej okazji ponton. Jesteście jak pierdolona bestia, która atakuje swoje ofiary hektolitrami Pepsi z kinola. Wasza mamuśka próbowała to zatkać korkami od szampana, ale ni chuja. Wasz kinol to jebany kran.